Moja, no przecudna. Och, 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 ile to miłości. Widzicie, i to jest właśnie to. To jest to podziękowanie. To jest to podziękowanie za ten czas poświęcony. <clears throat> Och, och, czy widzieliście jaką zdrapeczkę kiedyś? Nie widzieliście. Proszę. Ja jestem zdrapeczka. To jestem ta dzika kotka, nad którą się ten paskudny chuj znęcał i wkładał te swoje paskudne łapska do kota. Widzicie? Taki jest efekt wkładania tych paskudnych łapsk do kota. No tak, moja dziecinka, moja śliczna, no piękna jesteś. Mój grubasek śliczny, mój, no mój, no mój grubasek. No tak, no moja zdrapeczka kochana, moja, tak. No tak, widzisz, paskudne łapska do ciebie pchałem i taki efekt jest teraz. Taki jest biedny kot, taki biedny kot. No, dobra.